Czy komisje śledcze powołane przez koalicyjny Sejm służą dobrej sprawie? Tego nie wiemy, choć tak powinno być, ale wiemy, że to doskonały sposób promocji wyborczej trzech przewodniczących tych komisji, co potwierdza fakt, iż startują oni do Europarlamentu. Gdyby więc chodziło o dobrą sprawę, szefowie tak ważnych komisji nie ruszyliby się z miejsca, aż sprawa się nie zakończy. Trzeba jednak przyznać, że dla przewodniczących Sroki, Jońskiego i Szczerby zostawienie wyjaśniania afer na rzecz nic nie robienia w mało znaczącej europejskiej instytucji to kraina miodem i mlekiem płynąca. I to dosłownie.
Europoseł zarabia kilka razy więcej niż polski minister, niż polski poseł. Stąd nie dziwcie się, że tak wielu z nich chciałoby zamienić budynek przy Wiejskiej na salony Parlamentu Europejskiego w Brukseli, no i oczywiście w Strasburgu.